Witam serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, wiemy już, co będzie w skrzyneczkach. Wargaming podał dokładnie listę skrzyneczek, jakie czołgi mogą wypaść i co w nich jeszcze siedzi. Zanim przejdziemy do materiału, słuchajcie, pamiętajcie, od tego filmu i w tym filmie już giveaway na skrzyneczki. Wiemy, co będzie w środku, więc co trzeba zrobić? Zasubskrybować, podlajkować, no i w komentarzu wpisać, czy chcecie skrzyneczki. Więc zaczynajmy.
Nadjeżdża magiczny pociąg, który przywiezie świąteczny nastrój i wspaniałe niespodzianki dla czołgistów. Czyli duże pudełka. Załóżcie świąteczne swetry i przygotujcie się na ciekawe odkrycia oraz ich dużej pojemności. Znajdziecie w nich nawet czołgi premium dziewiątego poziomu.
Tiger Mouse.
Najlepszym prezentem dla fanów niemieckich czołgów superciężkich będzie Tiger Maus.
Co ciekawe, zauważcie, że ma pancerz boczny, a normalnie tego pancerza nie ma, nie istnieje tej osłony gąsienic.
Jest ogromny, jakby objadł się cukierków, a silny jak byk. Taka bestia nie boi się pułapek na myszy.
Chyba że coś w ostatniej chwili zmienili.
Drugi czołg ciężki jest nieco inny. Właściwie to nawet na wiele sposobów. W przeciwieństwie do innych radzieckich czołgów ciężkich, obiekt siedemset pięćdziesiąt dwa ma obrotową wieżę i automat ładujący na trzy prezenty.
Obiekt. Magazynek. trzydzieści cztery sekundy przeładowania.
Jego dobra mobilność pozwoli wam szybciej dostarczyć je niegrzecznym graczom. A jego złożony pancerz przyprawi przeciwników o ból głowy.
No ale z takim garkiem będzie gdzie go przebijać.
Poza tym jego działo może zrobić tak. Mamy dla was trzy specjalne niespodzianki ósmego poziomu.
G S O R, typ sześćdziesiąt trzy.
X M sześćdziesiąt sześć F to przykładny szturmowy niszczyciel czołgów.
Amerykański Minotauro.
Do gry z ukrytym kadłubem. Ma mocną wieżę i dobre kąty obniżenia lufy. Jego działo dostarcza mnóstwo radości i punktów szczęścia, ale obrót jego wieży jest ograniczony, aby nie zakręciło wam się w głowie.
Bez magazynka.
G S O R tysiąc dziesięć to szybki pojazd na kołach, z działem tak wygodnym, że aż chce się do niego przytulić.
No, to już jest pojazd znany.
Nie strzela zbyt często, ale może trafić najwyższą ozdobę na samym szczycie choinki, nawet gdy jest w ruchu. Może też zrobić moonwalk, jeśli jedzie do tyłu. Type sześćdziesiąt trzy to nie tylko czołg premium z nowej gałęzi, który pomoże wam wyszkolić załogi.
No, to bym chciał bardzo mocno. Nie wiem jak wy, ale ta linia, A P C R-y, opuszczanie.
To uniwersalny czołg ciężki z dwiema wyjątkowymi mechanikami. Jego hydropneumatyczne zawieszenie pozwoli wam walczyć na każdym rodzaju terenu albo tańczyć do kolendy.
No ale na boki nie ma tego opuszczania, o tym nie wspominają.
W zależności od sytuacji. Nowa mechanika pozwoli ostudzić działo po strzale. Zapewni też ulepszoną celność, jeśli będziecie strzelać nieco rzadziej.
To już było widać w moich filmach.
Tylko nie używajcie jej do chłodzenia napojów. Otwierajcie duże pudełka i zdobądźcie czołgi, które chcecie. Jeśli nie otrzymacie pojazdu wysokiego poziomu po otwarciu czterdziestu dziewięciu pudełek z rzędu, pięćdziesiąte pudełko na pewno będzie zawierać niespodziankę. Duże pudełka zawierają również pięć czołgów z niższej półki do waszej kolekcji. Są małe, ale każdy z nich ma swoją charakterystykę, historię, gąsienicę i działa.
To jest ciekawy czołg, A R M T. No i czafik.
Niezależnie od waszego pojazdu, święta powinny być obchodzone ze stylem, a może dwoma stylami.
No i te magiczne style, zobaczcie na to.
Im więcej, tym lepiej, zwłaszcza jeśli wszystkie są tak spektakularne.
No ten E B R wymiata, tak wam powiem.
Zapomnijcie o ograniczeniach i zapnijcie pasy. Demon szybkości wreszcie ujawnił się w całej okazałości. Błyszczący chrom, elegancka sylwetka i potężna turbosprężarka pod maską. Osiem cylindrów ryczy niczym głodne lwy. Zgadza się. E B R jest gotowy, żeby rozpalić drogi do czerwoności.
G W E sto wygląda bardziej klasycznie. Teraz ma też realistyczną siatkę maskującą. Dzięki niej powinno być łatwiej ukryć się pod drzewem. Prawdopodobnie. Kolejny styl jednocześnie nawiązuje do przeszłości i zastanawia się nad przyszłością, albo nad tym, czy święta obchodzi się również na Alpha Centauri.
To też jest ciekawe. Fantastyka. Sky Sentinel.
A E Phase jeden błyszczy równie mocno, co jego gwiazda przewodnia i jest gotowy na nowe odkrycia oraz zwycięstwa. Styl E siedemdziesiąt pięć zmienia go w twardego weterana, który widział już dziesiątki bitew. Panzerwaffe pokrywają bitewne blizny i poobijana siatka przeciwko pociskom hit.
Nawalili tego. Śmietnik taki jeżdżący.
Ten wojownik jest gotowy, aby uratować święta za wszelką cenę.
Czyli to będzie pancerz warstwowy, <clears throat> z tego co mówią.
Wreszcie mamy też styl stary i niezawodny dla pojazdu Cobra.
No i Kobra, chyba najładniej wygląda ten styl. Poza E B R-em oczywiście, ale tam to jest surrealistyczne.
Dedykujemy go tegorocznemu ambasadorowi operacji świątecznych, czyli twardzielowi znanemu jako Vinnie Jones.
Vinnie Jones.
Każdy element tego stylu trzy D był zainspirowany Vinnim i jego rzadkimi spluwami. Ten styl zmieni pojazd Cobra w prawdziwe dzieło pancernej sztuki. Jest wyszukany, ale również bardzo groźny. To dzieło sztuki będzie służyło wam wiernie niczym stary, dobry obrzyn. Poza tym w dużych pudełkach znajdziecie też wszystkie style z zeszłego roku.
Będzie losować, podejrzewam, najpierw style, czołgi niskiego tieru.
Jeśli chcieliście znaleźć jeden z nich pod choinką, teraz macie na to najlepszą okazję.
Ciekawe, jaka będzie szansa tak naprawdę na wylosowanie tych nowych czołgów.
Dowódcy, nadchodzą prezenty, na które wszyscy czekaliśmy. Wesołych świąt i ciekawych odkryć w nowym roku!
Dobra. Teraz zobaczmy, co oni tu jeszcze piszą. Czyli tak, duże pudełka, zaglądamy do środka, czyli mamy gwarantowane dwieście pięćdziesiąt golda z każdego pudełka. Bonus sto pięćdziesiąt losowych operacji świątecznych plus pięćdziesiąt zależnie od typu pudełka, czyli w zależności jakie będziemy potrzebować, takie pudełko należy kupić. No i teraz już poza goldem, który jest gwarantowany, mamy możliwość trafienia jeden, trzy, siedem dni konta premium, większą ilość golda dwieście, pięćset, tysiąc, ponad domyślne dwieście pięćdziesiąt, sto tysięcy, pięćset tysięcy kredytów, co jest bardzo miłe, przy markowaniu szczególnie. Pojazdy, które widzieliśmy w filmie, pojazdy dwa pięć plus miejsce w garażu, nowy styl trzy D, nowy styl trzy D zeszłorocznych, kod, unikalne, niepowtarzalne dekoracje, tylko że te dekoracje tak naprawdę straciły na wartości. <clears throat> Ceny. Mamy trzy duże pudełka, przy kupnie jedenastu zniżka dziewięć, przy kupnie dwudziestu dwadzieścia procent i siedemdziesiąt pięć zniżka trzydzieści trzy procent.
Chcesz odnowić do twojej nagrody przewozić specjalne świąteczne zestawy z dużymi pudełkami wszystkich rodzajów. Wszystkich czterech typów ze zniżką trzydzieści pięć procent. Dobra, każde pudełko zawiera przedmioty bonusowe, zasoby, zasoby golda. O, mamy procenty. Szansa na wylosowanie przedmiotu z listy osiemdziesiąt sześć procent tak naprawdę, albo kredyty, albo złoto, albo konto premium. Kot, dekoracje, kolor drzewka. No oczywiście kot jest najlepszy, dwadzieścia procent i dwa procent tak naprawdę na czołg premium dziewiątego poziomu, czyli na sto skrzynek dwa i pół czołgu, że tak powiem, czyli trzeba było kupić sto skrzynek, żeby trafić prawdopodobnie trzy czołgi. Przy czym nowych są cztery, więc los, jeżeli przeliczymy to procentowo, by trzeba było kupić tak naprawdę sto pięćdziesiąt skrzynek, żeby była szansa na trafienie tych czterech, nawet więcej. No tutaj mamy te lolki mm, i te trzy R M T, A siedem E trzy, Vickers, no i Traffic. Szansa na stylu pięć procent, jedenaście sześćdziesiąt sześć jest na lolki. Style, które już widzieliśmy w filmie. Style z ubiegłorocznych. Batchat, no na, na to na pewno będzie potrzebny styl. Contracaro trzy Minotauro. Czarek. Zadania kota. Nagrody, napis z pazurem, kocio naklejkę, uroczy styl dwa D. No taki mocno świąteczny. Unikatowe choinki. No jak komu potrzebne. No i mamy oczywiście mechanikę gwarantowanego pojazdu, która już była wspomniana, że co pięćdziesiąte pudełko daje nam czołg, losowy pojazd ósmego lub dziewiątego poziomu, czyli co pięćdziesiąt pudełek mamy premkę. No i teraz dokładne mamy specyfikację. No tym w czołgach już nagrałem materiał X M sześćdziesiąt sześć F amerykański Minotauro, bez magazynka, dziewięć i pół sekundy, czterysta, dwieście siedemdziesiąt sześć, dziesięć stopni opuszczenia działa. Bardzo przyjemny. Ten czołg bardzo chciałbym mieć, bo ta mechanika przy A P C R-ach będzie niesamowita. W sumie dwie mechaniki. Też materiał jest u mnie na kanale. Obieg siedem pięć dwa. No i tu mamy czołg, który teoretycznie ma niesamowity pancerz wieży. trzysta trzydzieści. Yy, sidescrape trzeba będzie sprawdzić, czy to będzie fajne na sidescrapie. Natomiast trzydzieści cztery sekundy przeładunku przeraża. Między pociskami trzy dwa to jeszcze można było przeżyć, ale wyobraźcie sobie, że ładujecie kogoś za tysiąc dwieście trzydzieści sekund czekacie.
No przy tych szybkich bitwach różnie może być, a penetracja dwieście czterdzieści trzysta dziesięć, nie wiadomo co trafimy, nie wiadomo co przeładować, trzeba będzie prawdopodobnie na tym czołgu częściej grać goldem. Dalej mamy Tiger Mouse'a. Dziwne, że tutaj na zdjęciach jest też pancerz warstwowy, normalnie go nie ma, to chyba będzie tylko dekoracyjne. Uszkodzenia, wieża lepsza jak na Mausie. <clears throat> Górna płyta, która dinga wszystko, dolna wpuszcza. Czołg, który na ósemkach, na dziewiątkach będzie wymiatał. Też materiał u mnie jest na kanale G S O R a, nie będziemy komentować, bo to już dawno temu było. No i co? Nowość, nowość, nowość. Tutaj mamy te lolki. Mm, atrakcyjne style. Jak te style dokładnie wyglądają? Modele. No ten E B R to nam powiem, że jest fikuśny niesamowicie. Podniebny stróż. No to jest już całkiem kosmiczne. Rakiety z tyłu. Sprawdzają, co będzie się najbardziej podobać. No tutaj to jest pancerz warstwowy. Chciałbym zobaczyć właśnie, tak mówią, ale czy w praktyce to coś da, ale wątpię. No i G W S to, no jak ktoś gra na artylerii. Zeszły rok, super koń. Nie będziemy klikać. Tutaj mamy super koń, no to S T R V, kontra Kauro z karabinami, Czarek, który jest bardzo, bardzo mocno grywalny teraz i Bat Chatillon, który mm, no nie wiem, czy ma sens w ogóle robienie tej linii. Dalej, kontrolowanie otrzymanych prezentów. Wszystkim na specjalnym ekranie w kliencie gry, żebyście mogli... O, teraz będzie możliwość <clears throat> zobaczenia, ile zgarnęliśmy łącznie za otwieranie pudełek. Więc ciekawie to zrobili. Będzie podsumowanie, nie trzeba będzie liczyć samemu. No i tu mamy rekompensatę za pojazdy, jeśli trafimy dwa razy ten sam czołg. W przypadku, tak jak u mnie w klanie, są osoby, które chcą otworzyć dwieście czterysta paczek i zrobić zakupy na cały rok Golda i też na warsztat, więc one prawdopodobnie musiałyby się tym zapoznać, z tego względu, że Tiger Mouse i Obiekt siedemset pięćdziesiąt dwa są najdroższe w Goldzie. Co ciekawe, ja osobiście uważam, że Typek sześćdziesiąt trzy powinien być tutaj z Tiger Mouse'em. No w sumie to są inne tiery, ale tak naprawdę ten obiekt siedemset pięćdziesiąt dwa nie będzie aż taki dobry. Ale wyobraźcie sobie, co po skrzynkach, ile tego będzie jeździło na serwerze. G S O R osiem i osiemset, A R M T tysiąc pięćset. No te lolki to są małe wartości. Jeżeli nie otworzymy pudełek, mm, No, i automatycznie otwarte, czyli pudełka po prostu zostaną automatycznie otwarte na końcu wydarzenia. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku i komentarzu i w niedzielę będziemy na streamie losować pierwszą osobę, która wygra pudełeczka, chyba że będzie aż tylu chętnych, no to wtedy ilość osób, ilość skrzynek do ilości osób zwiększę, żeby była większa szansa na trafienie. See ya i do następnego!